Witam cały czat i wszystkich tutaj zgromadzonych na dzisiejszym live'ie. Dzisiaj Dragon, na którym są takie powalone lagi, że nie chce mi się na nim nawet grać. No, zobaczcie, panczować się nawet nie da. O, trochę odlagowało. No, jak sami widzicie, stopingu. Więc trochę lagi są. Ale to wina tego, że Dragon się pali OVH serwer i to ściek. A mi się oczywiście wyrąbał. Ale ping. Ale to są lagi, widzowie, ile jest osób. No. Mój ping niby. To ich jest ping. A ja mam stabilny internet, widzowie. O kurde. Jakiś gracz tam był, czy co? Nie, to chyba nie był żaden gracz.